Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj taki temat inny, nie było go jeszcze, ale stwierdziłam, że warto o nim też powiedzieć, bo może wiecie, a nie. Oriflame ma jako firma perfumy, które zostały stworzone przez słynnych perfumiarzy na całym świecie. Więc Oriflame ogólnie jest to marka no taka dość porządna. Ja Wam powiem na końcu kod zniżki minus 15% na wszystkie produkty. No i co? Lecimy. Mistrzowie zapachu. Słynni perfumiarze, których znajdziesz także w Oriflame. No i na pierwszy rzut oka mamy Nathalie Lorson. No i w ogóle kim ona jest? No, urodziła się we Francji. Jej motto no to tworzę zapachy po to, by dotykały ludzi i wywoływały emocje. Zawód: mistrzyni perfumierstwa w firmie ich. Nathalie Lorson no, urodziła się w Grasse. No, to jest miasto we Francji znane jako stolica perfum. Jej ojciec pracował jako chemik w fabryce zapachów, więc ona tak naprawdę od dziecka poznawała świat właśnie woni, no i tych olejków eterycznych. Ukończyła prestiżową szkołę perfumeryjną Robert Dupont, czy jakoś tak to się czyta, to nie do końca umiem czytać, więc za to przepraszam bardzo. No i Nathalie rozpoczęła karierę w latach 80. No i w tamtych czasach kobiet perfumiarzy było bardzo niewiele. No bo ogólnie, jakby to powiedzieć, w tamtych czasach dużo zawodów nie mieściło się w głowie, żeby kobieta mogła zostać kimś takim. No i z czasem Nathalie zdobyła światowe uznanie i no, została master perfumer w firmie nich. Jej styl no to są zapachy harmonijne, eleganckie oraz zmysłowe. No i ona tworzyła dla różnych marek. Tu macie wypisane. I mamy też perfumy All or Nothing, Eclat Femme Weekend przede wszystkim, które ona stworzyła. No ale tak, oprócz All or Nothing mamy jeszcze Eclat, Giordani Gold oraz Lucia. Bardzo polecam Wam te perfumy.
I następną mamy Emily Cooperman. No i kim ona jest? Emily jest francuską perfumiarką. Należy do grona profesjonalistów branży zapachowej. Ukończyła szkołę perfumeryjną, znaną instytucję edukacyjną w dziedzinie perfum we Francji. No i pracuje jako master perfumer, co oznacza też, że ma bardzo zaawansowane kompetencje w tworzeniu zapachów. I w swoich kompozycjach łączy elegancję z elementem zaskoczenia i nowoczesności. No i jak sama też przyznaje, lubi, gdy zapach ma coś ekstra. I takiego zaskakującego. No i w ogóle. No i też dokładnej nie mamy, nie znalazłam bynajmniej dokładnej miejscowości, gdzie się ta Emilia urodziła. Wiem jedynie, że w kraju, no to we Francji. No i ona stworzyła Infinite, Amber Elixir, Magnetiste i tu mamy That Yourself, Oh Sweet. No. <clears throat> No i następną osobą będzie Olivier Crisp. I on kim jest? No i on urodził się w 1955 roku w tej samej miejscowości co Natalie. Regionem, no właśnie, znanym jako kolebka perfumiarstwa. I on pochodzi z rodziny związanej z naturalnymi surowcami perfumeryjnymi. Jego pradziadek uprawiał róże, jaśmin i dziadek i jego ojciec prowadzili razem działalność w handlu składnikami zapachowymi i w 1992 roku dołączył do tej samej firmy, w której pracowała również i dalej pracuje, z tego co wiem, Natalie. Jedną z największych branży zapachów i smaków. I w 2006 roku został mianowany Master Perfumer. W 2012 otrzymał tytuł nadany przez francuskie Ministerstwo Kultury, a w 2018 roku został wyróżniony nagrodą Lifetime Achievement Perfumer przez The Fragrance Foundation za całokształt pracy w perfumiarstwie. No i jakie on w ogóle stworzył perfumy? Tak naprawdę to są te same wszystkie, tylko jakby przedstawione w innych pozycjach. Tu mamy męskie, te niebieskie, a te różowe są damskie i to są Signature Generation. Następną mamy Leslie Gauthier. I kim ona jest? Leslie jest francuską perfumiarką pracującą w firmie Symrise, czy jakoś tak. I ona jako dziecko fascynowała się zapachami, wspominała m.in. flakoniki perfum swojej mamy oraz zapach lalki Strawberry Shortcake. W 2008 roku rozpoczęła formalne kształcenie w szkole perfumeryjnej Ispiega w Wersalu. W 2011 roku dołączyła do właśnie tej firmy, którą wymieniłam wcześniej, jako część zespołu zapachowego. W 2014 roku ukończyła wewnętrzną szkołę perfumeryjną, a w 2019 roku oficjalnie została perfumiarką w firmie. I od 2019 roku właśnie pracuje w tym zespole. I no, ma za sobą doświadczenia w wielu centrach tworzenia zapachów, w Singapurze, we Francji, w Hiszpanii, w Niemczech, Meksyku. No i ona tworzy chłodne, orzeźwiające, spokojne zapachy, no i dodaje do tego nuty zrównoważone uspokajającymi efektami. I tu mamy przykłady perfumów. Nordic Waters dla mężczyzn, dla kobiet, perfumy Joyce i Scope. Następnie mamy Benoit Lapouza. I kim on jest? No jest francuskim perfumiarzem związanym z wieloma znanymi domami zapachowymi. Jego inspiracje dotyczą natury, podróży, kulinariów. No, mówi, że czuje się blisko natury i lubi ją szanować. W 2014 roku dołączył do zespołu perfumiarzy w firmie Drom w Paryżu. Styl jego pracy. No, łączy świeżość ze zmysłowością, traktuje surowce jako elementy kompozycji muzycznej, nuty głowy, serca i bazy. I tutaj mamy przykłady perfum: Eclat, Love Potion, Divine, Possesses i All or Nothing. I jeszcze co Wam powiem. Mogłam tu nie wymienić wszystkich perfum, które znajdują się w Oriflame, ale to też jest tak, że niektórzy tworzyli razem ze sobą. I tu jest też taki przykład, bo Benoit, to on ogólnie tworzył perfumy właśnie te różowe All or Nothing z jedną taką panią. Mam ją tutaj, to Wam też pokażę. I to po prostu jest też tak, że mogło mi się zdarzyć któryś perfum tutaj nie dać, bo jest ich dużo, ale podaję Wam takie najważniejsze przykłady, które no dość często są sprzedawane, w sensie, że dość dużo konsumentów je kupuje i są z tego zadowoleni.
Następnie mamy Fabrice'a Pellegrę. No i kim on jest? Urodził się 22 stycznia 1960 roku w Grasse we Francji. Też jest już trzecią chyba osobą, z tego co kojarzę tutaj po slajdach, która się urodziła w tej miejscowości. No i właśnie jest to miasto o silnej tradycji perfumeryjnej. Pochodzi z rodziny związanej z perfumami. Jego ojciec był perfumiarzem, babcia zbierała jaśmin, a dziadek dostarczał surowce zapachowe. Rozpoczął on karierę w firmach takich jak Robert i Manem, a w 2008 roku dołączył do Firmenich, czyli znowu jest to też trzecia właśnie osoba, która pracuje w tej firmie. No i on wtedy pracował jako perfumiarz kierownik. No i wyróżnienia, no to ma między innymi nagrodę za całokształt pracy, którą dostał w 2021 roku. I mamy tutaj przykłady perfum stworzonych przez niego. Eclat Femme. Tych zapomniałam, przepraszam nazwy, ale one mają coś związane z różą. I właśnie, tutaj mamy też Nordic Waters i Giordani Gold Essenza. I tu widzimy kolejną osobę, że dwie tworzyły jedne perfumy. Ale już sprawdzę te... Mam prawie aplikację, to Wam pokażę, znaczy przeczytam, jaka to jest nazwa, bo może Was zachęcę do zakupu. I szczerze Wam powiem, że według mnie naprawdę opłaca się. Już Wam powiem. I to się nazywa woda perfumowana Volare Tender. Nie wiem, czy to będzie widać, ale... O. Mogę Wam nawet powiedzieć, powiem Wam tak, nuty głowy tutaj mamy liczi, poziomkę i <clears throat> tangerynkę. Nuty serca, akord latte rosse, róża, konwalia, no i nuty bazy, piżmo, ambra, drzewo sandałowe. I mamy teraz Marion Costero. I kim ona jest? Ona pochodzi z Francji. Dzieciństwo spędziła między innymi w prowansalskich Alpach, wśród takich zapachów jak tymianek, lawenda, lipa. No i ukształtowało w niej taki węch i wrażliwość na zapachy. I ona początkowo nie chciała być perfumiarzem, tylko chciała zostać inżynierką ogrodnictwa, by właśnie tworzyć nowe rośliny i zapachy. No ale zamiast tego rozpoczęła studia w prestiżowej szkole perfumeryjnej. I to jest też kolejna osoba, na której w tej samej szkole studiowała.
I między innymi tutaj dałam jedne perfumy. Mamy przykład All or Nothing i ona pracowała przy nich z Benoit Lapouze'ą. No i dziękuję za uwagę. Zachęcam Was do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę, bo dowiecie się tutaj ode mnie różnych nowych rzeczy. Też wiem, że będzie się coś szykowało fajnego z mojej strony w grudniu 20. No i teraz tak. Ogólnie zniżka minus 15%. Zapiszcie sobie to. To jest tak. Duże P, duże L, pauza, małymi literami wszystko, Emilia Giermek. To jest wszystko jednym ciągiem. No i co? No i to tyle. Czekajcie na następne filmy, bo wiem, że też poruszę ważny temat. Muszę go poruszyć, ale bo no warto. No i co? No i papatki!